Oleg Łatyszonek, jestem pracownikiem Wydziału Historii Uniwersytetu w Białymstoku i prezesem Białoruskiego Towarzystwa Historycznego w Polsce. Zajmuję się przede wszystkim historią Białorusi, Podlasia, a ogólnie można powiedzieć Europy Wschodniej. Interesują mnie przede wszystkim procesy narodowotwórcze, historia idei, nie tylko narodowej, ale, ale także różnych nurtów filozoficznych. Unia Lubelska nie jest zbyt popularna wśród Białorusinów już u samych początków tworzenia się białoruskiej historiografii narodowej. Unia Lubelska była krytykowana, żałowano, że Wielkie Księstwo Litewskie straciło w ten sposób niezależność. To się przenosiło na wychowanie, nawet na poziomie rodzinnym, bo pamiętam, że mój ojciec uważał Jagiełłę za swojego osobistego wroga, bo zaprzedał Wielkie Księstwo Litewskie Polakom. Ja, ja już zupełnie inaczej patrzę na Jagiełłę, bo uważam, że jest to tak zwany nasz chłopiec z Witebska, <laughs> który zrobił wielką karierę i e, przeciwstawianie postaci Jagiełły Witolda, który rzekomo był wielkim patriotą litewskim, moim zdaniem jest ahistoryczne. No ale mówimy o tym, jak, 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 to, jak to jest widziane. Mało można znaleźć dobrych słów o Unii Lubelskiej. Chwaleni są ci, co, którzy jej się przeciwstawiali. A z historyków to chyba jedynie Janka Zaprudnik napisał dobrze o okresie Rzeczypospolitej w swojej historii, ale trzeba powiedzieć, że Zaprudnik jako historyk ukształtował się na Zachodzie, na emigracji i miał zupełnie inny punkt widzenia, czy może pole oglądu. On, on uważał, że to, że Wielkie Księstwo Litewskie, a w tym Białoruś, zostały wciągnięte do, do Europy przez tą Unię, to dla Białorusi było dobrze i więcej było pozytywów niż negatywów. Ale ogólnie, ogólnie uważa się, że prowadziło to do katastrofy narodowej, że Białorusini stracili wtedy elitę narodową, po prostu szlachtę praktycznie całą. To prawda, ale z drugiej strony nikt tej szlachty początkowo przynajmniej nie zmuszał do, do przejścia na język polski. <clears throat> Ja jako badacz mogę powiedzieć, że polonizacji wcześniej towarzyszyła lituanizacja, której Białorusini nie zauważają, ale te wielkie rody ruskie dorabiały sobie litewskie pochodzenie, jak Sapiehowie na przykład, czy Chodkiewiczowie, i stawali się Litwinami, wcale nie, nie Białorusinami. Tak więc dopiero stawali się potem Polakami już jako Litwini. To, to długie procesy, trudno więc mówić o, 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 o oceniać, oceniać jednoznacznie. Na pewno sam moment zawarcia Unii Lubelskiej był bardzo źle przyjęty przez rządzącą elitę Wielkiego Księstwa, no bo poczuli się ograbieni. No przecież to było przeprowadzone pod przymusem. Praktycznie nie było, nie było chętnych na terytorium dzisiejszej Litwy i Białorusi, którzy by chcieli się do Polski przyłączyć. Nie mówię o terytoriach ukrainnych, gdzie przodkowie Ukraińców jednak optowali za przyłączeniem się do Królestwa Polskiego. Oni to zrobili dobrowolnie. Natomiast elita litewska, czy to litewska rdzennie, czy też ruska, bardzo negatywnie postrzegały to, że straciły pół terytorium, masę ludności. Tak więc dużo było niechęci do Polaków i próbowano odzyskać stracone terytoria jeszcze długie, długie lata po Unii. Mi się wydaje, że <clears throat> jak mi się wydaje, to praktycznie nie było innego wyjścia. Przypomnijmy, że oba kraje były w Unii personalnej już całe, całe lata, a to mało powiedziane, od czasów, od czasów Jagiełły i elity się zżyły jednak ze sobą, były, upodabniały się, no przede wszystkim litewska się upodobniała do polskiej pod względem praw i na pewno szlachcie przyłączenie do, do Królestwa Polskiego mogło się wydawać rzeczą korzystną. Protestowali przed, przed, przede wszystkim tak panowie Rada, czyli ci magnaci litewscy, do których praktycznie rząd w Wielkim Księstwie Litewskim należał. Już mniej, mniej prawosławni, ci Rusini, a szlachta, szlachta raczej patrzyła na to, na korzyści, jakie, jakie będzie miała z tego połączenia jako właśnie grupa, jako warstwa społeczna. Dla niej, dla, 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 dla szlachty nabycie takich praw jak szlachty polskiej było, było korzystne. Niewątpliwie działał tu też czynnik nacisku ze strony krajów ościennych, militarnego, przede wszystkim Moskwy. Pamiętajmy, że w tym czasie na przykład Połock, w czasie kiedy zawierano Unię Lubelską, Połock był, był pod okupacją moskiewską, a pod Witebskiem była tak zwana Ukraina moskiewska, czyli po prostu pogranicze, pogranicze wojskowe. To na pewno tonowało protest ze strony, ze strony Litwinów. No i nawet ci najwięksi, najważniejsi jednak nie odważyli się na przykład zbrojnie stawić, stawić oporu. Zapominamy też najczęściej, może nie historycy, ale kiedy tak raczej publicystycznie na to patrzymy, Że, to, że Wielkie Księstwo Litewskie było własnością króla. On tak postanowił i <laughs> nie było siły, która by mogła się przeciwstawić inaczej jak poprzez rokosz, bunt, rebelię i, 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 tym, i tym podobne. Tak więc skoro Zygmunt August postanowił, dla mnie aż tak ścisłe, nie tylko, nie tyle ścisłe połączenie, co przyłączenie ziem ruskich, części ziem ruskich do, do Królestwa Polskiego jest jednak tajemnicą. Już nikt się nie dowie, co sobie myślał, możemy tylko, tylko się domyślać, że chodziło o uzyskanie wspólnej, wspólnej granicy Królestwa Polskiego z Moskwą, żeby wciągnąć Królestwo do, do konfliktów z Moskwą, bo tak to nie było rzeczą oczywistą, że Królestwo wspomoże Wielkie Księstwo Litewskie w jakiejś kolejnej wojnie moskiewskiej. No tu na Podlasiu to ustąpił król po prostu polskiej szlachcie, która domagała się tego od dawna, ale doszło do podziału Podlasia, bo Podlasie kiedyś wielkie to było z Brześciem, z, z Kobryniem, z Wysokim Litewskim. No, ale tak do końca ja nie jestem pewien, o co, o co Zygmuntowi Augustowi chodziło. No chyba chciał jednolite, znaczy czyny świadczą o tym, że chciał zbudować jednolite państwo, ale z kolei, żeby to jednak jakieś Wielkie Księstwo Litewskie zostało. No, w dużym stopniu to też był wybór miejscowej szlachty, <clears throat> bo szlachta na Sejmiku Brzeskim najpierw ogłosiła, że bez panów Wo- Wo- Wołynian nie, nie, nigdzie nie, nie mają zamiaru zostawać w Wielkim Księstwie Litewskim. Potem się potem przemyśleli i zostali w Wielkim Księstwie Litewskim. Także to nie było tak, że już po prostu król kazał i, i, i szlachta karnie to, to wszystko wykonała. Wtedy praktycznie ustalono granicę między Białorusią i Ukrainą. Warto o tym pamiętać. W świadomości społecznej nie było to oczywiste. Jeszcze długo, bardzo długo, przez całe dziesięciolecia utrzymywało się przekonanie, że Ruś jest jedna i że od Połocka do Przemyśla jest jedna kraina w ramach Rzeczypospolitej, ale ta granica polityczna się ukształtowała, bo szlachta brzeska zagłosowała za pozostaniem w Wielkim Księstwie Litewskim i w ten sposób no, zachodnie Polesie jest dzisiaj na Białorusi. Szlachta mozyrska też zagłosowała, chociaż byli w województwie kijowskim, zagłosowali za przyłączeniem jednak, czy pozostaniem w Wielkim Księstwie Litewskim. No i tak jednak poprzez głosowanie granica białorusko-ukraińska dzisiejsza została ukształtowana. Także to jest niebagatelny spadek po Unii Lubelskiej. Ja jako historyk mogę sobie wyobrazić inne granice, ponieważ Różnic między Rusinami a w późniejszym Wielkim Księstwie Litewskim, a w Królestwie Polskim praktycznie nie było. Elita kursowała między Wilnem a Lwowem i Kijowem bez najmniejszych kłopotów przez następne stulecie albo i dłużej, praktycznie do końca, do rozbiorów. Niby to wszyscy tak związani byli, ale ciągle się ktoś znajdował, kto to negował, tak? I zawsze to mogło, mogło się rozsypać, rozpaść. Wobec tego no, Zygmunt August, który przywiązany był do całości swojego państwa, chciał jednak w całości zachować. Jego działania właśnie temu służyły. No a konkretne decyzje to już, to już osobna sprawa właśnie, co do czego ma należeć. Czy na przykład przyłączenie województwa kijowskiego aż tak bardzo było korzystne z punktu widzenia interesów całego państwa. Wielkie Księstwo Litewskie chyba bardziej działało w obronie tej Ukrainy, jak ją wtedy nazwano, niż później władze Rzeczypospolitej. Możliwe, że problemu kozackiego by wtedy nie było. Tak więc no, są, są warianty, dlatego uważam, że zamiast osądzać, to lepiej opisywać to, co, to, co się wtedy wydarzyło. Białorusini to nowy naród. Ja sam jestem Białorusinem, więc mówię to bez skrępowania, że mnie ktoś oskarży o antybiałoruskość. Białorusini to potomkowie Rusinów i Litwinów. Jest to naród, który powstał ze stopienia się części Litwinów, którzy przeszli na język białoruski w wyniku procesów historycznych. Najczęściej dlatego, że mieszkali pomiędzy Białorusinami, ale na Wileńszczyźnie Litwini przechodzili na język białoruski jeszcze w dwudziestym wieku. Potem ci sami ludzie, czy ich potomkowie przechodzili na język polski na przykład. Były wsie, zbadano to, że dziadkowie mówili po litewsku, rodzice po, po białorusku, a dzieci po, po polsku. Tak więc znaczna część białoruskich katolików to potomkowie Litwinów. Białorusini nie są w masie swojej wszyscy prawosławni. Właśnie jest katolicka mniejszość, która odgrywa ogromną rolę, jeżeli chodzi, odegrała ogromną rolę, jeżeli chodzi o tworzenie narodu białoruskiego. Dość powiedzieć, że dzisiejszy język białoruski to język tych Litwinów, którzy przejęli język, język słowiański. To, to ich język. Oni, oni ten język narzucili całej ruskiej ludności Białorusi i bez nich naród białoruski moim zdaniem by nie istniał. Natomiast potomkami wyłącznie Rusinów są Ukraińcy, którzy jednak zmienili nazwę w wyniku procesu historycznego, kiedy powstała kozacka Ukraina i mit narodowy faktycznie ukraiński ostatecznie sformułował Taras Szewczenko.
Białoruś początkowo to była, to był kraj na wschodzie dzisiejszej Białorusi, tak zwana Biała Ruś, początkowo mówiono Biała Ruś. I rzeczywiście tą Białą Ruś zasiedlali niemal wyłącznie Rusini, ale z czasem ta nazwa Białoruś poszerzała się na, na zachód, aż osiągnęła współczesne granice dzisiejszej Białorusi. Znaczna część katolików bardzo niechętnie, mówiąc po białorusku, w dzisiejszych kategoriach przyjmowała i przyjmuje tą nazwę, więc potem się pojawiły różne inne propozycje, zamiast Białorusinów Krywicze, Krywia, Litwini, Wielkolitwini, ale się okazało, że jednak ta nazwa Białoruś i Białorusini już jest tak za mocno, mocno umocowana, że, że, że wszelkie próby zmiany nie miały żadnych szans. Ale ogólnie Białorusini pochodzą i od Rusinów, i od Litwinów. Ja mówię, że to Rusini bez Kijowa i Litwini bez Wilna. Dlatego musieli sobie wymyślić i w dziewiętnastym wieku wymyślili nową historię, która w ogóle nie miała, nie miała żadnego odniesienia we wcześniejszych, we wcześniejszych czasach, to znaczy wyprowadzenie historii Białorusi od Księstwa Połockiego. Tego, tego nie było wcześniej niż, niż w dziewiętnastym wieku, ale no każdy naród szuka jak najgłębiej swoich korzeni, więc Białorusini uznali się za spadkobierców Księstwa Połockiego, dopiero w następnej kolejności Wielkiego Księstwa Litewskiego. Za spadkobierców Rzeczypospolitej, jak mówiłem, <laughs> zbytnio się nie uważają, ale tak samo za spadkobierców Imperium Rosyjskiego też, też raczej nie. Pogoń to srebrny rycerz na białym koniu w czerwonym, w czerwonym polu, a białoruska flaga to jest właśnie zgodnie z zasadami weksykologii odwzorcowany herb Pogoń, czyli biało-czerwono-biały to jest srebrny rycerz na, na białym koniu w czerwonym, w czerwonym polu, więc to, to jest no, trudno o bardziej bezpośrednie nawiązanie do Wielkiego Księstwa Litewskiego. Te pogonie we wszystkich miastach były nadawane, więc bardzo często występują. No w ogóle symbolika także miejska jest, jest z czasów, z czasów Wielkiego Księstwa Litewskiego. Historie poszczególnych miast, rodów, tego się, rodzin, tego nie da się Białorusi oddzielić od Wielkiego Księstwa Litewskiego i nawet Nawet reżim Łukaszenki tego nie próbował, bo, bo to jest po prostu niemożliwe. No, był moment, że Białorusi, głoszenia, że Białorusini powstali w wyniku Wielkiej Rewolucji Październikowej, no ale to tak absurdalna teza, że nikt się tym za bardzo nie, nigdy nie, nie przejął. Jest więc taka oficjalna wykładnia, jest najpierw Księstwo Połockie, potem Wielkie Księstwo Litewskie i, i w końcu Białoruś. Bardzo popularna jest postać Witolda. Opera powstała na jego cześć i rycerstwo białoruskie, te grupy rekonstrukcyjne odwołują się do, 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 do tej postaci, do jego czasów. Litwinów to nawet czasem drażni, że no jak to, no <laughs> jak to, Witold to był nasz. To prawda, on był Bałtem w tym sensie dzisiejszym, tak? Był Litwinem najprawdziwszym. Nie miał z, z ruskością żadną, czy z białoruskością nic wspólnego, no ale można powiedzieć, że był naszym władcą. No, był, panował nad całą Białorusią. Najbardziej popularną postacią z czasu Wielkiego Księstwa Litewskiego jest Franciszek Skaryna. To białoruski drukarz, tłumacz, przełożył Biblię na język białoruski, ale też można powiedzieć, że po trosze filozof. Ogólnie można powiedzieć, że to był jedyny wschodnioeuropejski humanista. I jego postać jest postacią archetypiczną dla kultury białoruskiej, ponieważ, ponieważ Skaryna był pierwszym katolikiem z prawosławnej rodziny. Reszta rodziny pozostała prawosławna. Skaryna już jako katolik skończył Uniwersytet Krakowski i próbował połączyć oba wyznania. On nie mówił o katolikach czy prawosławnych, dla niego to byli chrześcijanie. I sponsorowali jego działalność wydawniczą na równi wileńscy mieszczanie wyznania prawosławnego, jak i katolickiego. I to połączenie w Skarynie, ta ponadwyznaniowość, ta pochodzenie, to wszystko i ten Połock jeszcze, to wszystko powoduje, że Skaryna jest właśnie postacią archetypiczną w kulturze białoruskiej. Jeżeli chodzi o polityków, to Lew Sapieha. On jest też postacią taką archetypiczną, przez to, że wydał trzeci statut litewski, że napisał w nim, że mamy swoim językiem prawa zapisane, a ten język wtedy się nazywał ruski, ale jest to dzisiejsza, to co dzisiaj nazywamy językiem starobiałoruskim. Ten język jest absolutnie zrozumiały dla, dla wykształconego Białorusina, a nawet może i niewykształconego, bo niektóre gwary to po prostu żywcem przypominają język statutu litewskiego. Tak więc postaci najważniejsze dla Białorusinów z czasów Wielkiego Księstwa Litewskiego to z polityków Witold i, i Sapieha, a z, jeżeli chodzi o działaczy kultury, to Franciszek Skaryna. Ogólnie można powiedzieć, że Bardziej pamiętana jest kult, bardziej pamiętani są działacze kultury niż politycy, no bo politycy politykowali nie w imię Białorusi, a w imię Wielkiego Księstwa, a potem w imię Rzeczypospolitej. <laughs> Dość kontrowersyjną postacią jest e, dla Polaków jest Janusz Radziwiłł na przykład, który, którego Białorusini, tak jak i Litwini, uważają za swojego. I też uważany jest za takiego, no, który chciał, część przynajmniej, część Białorusinów, czy historyków, czy publicystów uważa Janusza i Bogusława Radziwiłłów za bohaterów pozytywnych białoruskiej historii. No ja mogę powiedzieć, że dziwię się, że Litwini uważają Janusza za bohatera historii litewskiej, bo on tylko oddał Litwę etniczną pod panowanie szwedzkie, natomiast sam księstwo dla siebie chciał wykroić na Białorusi. To samo, to samo Bogusław, więc można ich uważać za pierwszych białoruskich separatystów, a wcale nie, nie litewskich. No ale Litwini tego też za bardzo nie lubią, kiedy Białorusini, Białorusini mówią o, o, o Januszu i Bogusławie jako działaczach białoruskiej polityki. Jest jeszcze, jest jeszcze Tadeusz Kościuszko, który z kolei jest chwalony przez wszystkich. Postać absolutnie niekontrowersyjna, może nieco z punktu widzenia Białorusinów, bowiem Kościuszko chciał, chciał stworzyć jedno państwo, jeden naród z językiem polskim, ale jakimś dziwnym zrządzeniem losu stał się ludowym białoruskim bohaterem. Nie narodowym, a ludowym. Powstały pieśni o Kościuszce, przy czym Kościuszko jest rozumiane jako imię, bo rzeczywiście jest to mały Kość, czyli Konstanty. Więc lud rozumiał, że Kościuszka to jest imię. I ten Kościuszka walczył z Moskalem, zginął gdzieś pod Białymstokiem i mogiłę jego żona opłakuje, matka, no bo bohater musiał mieć żonę, ma matkę. I jest, tych, jest trochę tych piosenek. One świadczą o tym, że Kościuszko poruszył jakąś ukrytą nutę w duszy białoruskiego chłopa, czyli jakby tak prenarodową pre, rolę odegrał. Poza tym no, jest to postać wybitna w międzynarodowym wymiarze. Bardziej znane są jego osiągnięcia wojskowe, ale dziś jest sławiony przede wszystkim jako człowiek, który wyzwolił swoich niewolników i jest to postać jak najbardziej na czasie. Ale przynajmniej niektórzy Polacy niechętnie widzą, że Białorusini, a też Litwini tego Kościuszkę sobie przypisują albo uważają za bohatera swojej historii. No, niedawno był skandal w Solurze, kiedy Białorusini, i to absolutnie za własne pieniądze, nie był to akt państwowy, postawili Kościuszce pomnik. A na to ambasador Polski zaprotestował, bo tam pisało, że naszemu współrodakowi Białorusini. No Kościuszko urodził się na Białorusi i, i, i był w związku z tym współrodakiem dla, i jest dla Białorusinów, no ale panu ambasadorowi bardzo się to nie spodobało, zatrzymał odsłonięcie. No moim zdaniem to jest przykład, jak nie należy postępować, bo jeżeli Białorusini czy Ukraińcy po, powołują się na wspólnych bohaterów, no to powinniśmy się cieszyć, bo to część, coś, co nas łączy. Nie? A tu się okazuje, że bywa, że dzieli. No już mniej to jest to w wypadku Mickiewicza, którego też Białorusini, tak jak Litwini, uważają za swojego. Dla mnie bez wątpienia Mickiewicz był polskim poetą, bo dla mnie jak ktoś pisał po polsku, to, to był poetą polskim. Natomiast no, urodził się na Białorusi z rodziny ruskiej, ale chyba litewskiego pochodzenia. Bo Mickiewicz to syn Miczki, czyli Dymitra, a więc ja, ja, jasna, jasna konstrukcja, jeżeli chodzi o pochodzenie, ale w rzeczywistości chyba naprawdę pochodzili od Litwinów Mickiewiczowie. No więc tak wszystko można powiedzieć łączące, łączące nasze narody. W tej chwili postać, postać Mickiewicza raczej łączy niż dzieli. Może dlatego, że jednak po prostu pisał po polsku, więc, więc aż tak za bardzo Litwini czy Białorusini go wyrywać Polakom nie mogą. To taka, to taka najważniejsza postać, postać już dziewiętnastego, dziewiętnastego wieku. No i na koniec z ostatnich tych z, z epigonu Wielkiego Księstwa Litewskiego warto by wspomnieć Konstantego Kalinowskiego, który pochodził z polskiej szlachty. To trzeba powiedzieć, bo e, też pamiętajmy o tym, że szlachta miała bardzo rozwinięte poczucie pochodzenia rodowego. E, Kalinowski pochodził z polskiej szlachty, z Podlasia, e, ale urodził się w Mostowlanach, u nas można powiedzieć, wychował trochę dalej na wschodzie, już na dzisiejszej Białorusi. No, był przez jakiś czas dyktatorem Powstania Styczniowego na Litwie i Białorusi. Wydawał gazetę w języku, w języku białoruskim. No i Niektórzy odmawiają mu bycia Białorusinem, czy też może białoruskim bohaterem narodowym, że Białorusini o Polaka sobie, Polaka sobie wzięli, ale w tym wypadku, tak jak i z Mickiewiczem, to już raczej jest to, że raczej cieszy, że, że mamy wspólnego bohatera niż, niż, niż dzieli.